Powtórka z Małysza, Maciej Kurzajewski, witam Państwa. Punkt konstrukcyjny K185, długość rozbiegu 116,5 metra, wysokość progu 4 metry 65 cm. Zawodnicy osiągają na progu prędkość około 103 km na godzinę. To wszystko musi robić wrażenie. Welikanka, mamucia skocznia w Planicy. To właśnie w Słowenii odbył się wielki finał ostatniego sezonu Pucharu Świata w skokach narciarskich. Przed tymi zawodami w klasyfikacji generalnej Adam Małysz miał 122 punkty przewagi nad Svenem Hannawaldem i pewnie kroczył po trzecią z rzędu kryształową kulę. Ta sztuka nie udała się przed nim żadnemu skoczkowi. Zawody na Olbrzymce miały być też polowaniem na nowy rekord długości skoku. Już podczas kwalifikacji Matti Hautamäki o 2,5 metra pobił nieoficjalny rekord świata Andreasa Goldbergera. Fin uzyskał odległość 227,5 metra. Ale to miała być dopiero przygrywka do wielkich emocji. Jego zespół wygrał piątkową drużynówkę, my zaś całą naszą uwagę skupiliśmy na sobotnim konkursie indywidualnym. 22 marca 2003 roku. Adam Małysz rusza do finałowej rozgrywki.
I jest Matti Hautamäki. Dwukrotnie ustanawiał nieoficjalne rekordy świata, na pewno rekordy Welikanki 227,5. Dzisiaj podczas serii treningowej 228,5, ale niepewny Nikunen wie, że nie ma dobrych warunków. No i teraz jeszcze na dodatek na dole jest trochę boczny wiatr, wysoki pułap, mocno wyszedł w powietrze. Dobra prędkość była na progu, jest daleki skok, można skoczyć daleko. Można skoczyć daleko. Na pewno powyżej 210 metrów, a zatem już jak skoczyć, to od razu bijąc rywali 20 prawie metrów, 214 metrów, Matti Hautamäki. Ale przypomnę, że to jest piąta belka. On z szóstej ustanowił, z piątej właśnie ten rekord 228,5, podczas gdy 225 metrów Adam Małysz miał z czwartej belki. Helwart.
Wydaje się, że w końcówce sezonu zaczął dobrze skakać. Wczoraj nie było go w drużynie, jakby mu pozwolił odpocząć. I dobry skok. Dobry skok pod 200 metrów. Być może on wyprzedzi Benkovicia, który przez długi czas był najlepszy. 199 metrów, zatem 2 metry dalej od Roka Benkovicia, Słoweńca, i będzie Martin Höllwarth drugi za Mattim Hautamäkim, ale z ogromną stratą 18 punktów. To jest, proszę Państwa, około 15 metrów. Ale dokładnie tyle ich dzieli. 214, a zatem otrzymali te same noty, tylko różnica punktów dzieli Hautamäkiego i Höllwartha. I za moment jest już Florian Liegl. Skoczył rekord życiowy w Planicy, 213,5 metra wczoraj, ale w konkursie już nie skakał tak dobrze jak podczas treningów. On musi mieć mocny wiatr, wtedy wykorzystałby swoje warunki. Wyszedł wprawdzie dynamicznie z progu, ale starczyło tylko na jakieś 190 metrów. Jego wyjście z progu, które analizowała podczas konkursu czterech skoczni wielokrotnie telewizja austriacka, oceniane jest jako najlepsze z wszystkich zawodników tego kraju. No ale 190 metrów, odległa pozycja, 12 Ligla i Janne Ahonen. Wczoraj, kiedy trzeba było powalczyć o punkty w drużynie, skoczył bardzo dobrze i ustanowił rekord życiowy 213 metrów. No teraz jest mało na górze, jeszcze mniej wiatru na dole. Ahonen ciągle jest wysoko, czwarty w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata w tym sezonie. Miał dobre momenty. Oczywiście ten trzeba na chwilę zapomnieć. A warto przypomnieć, że wygrał dwukrotnie zawody Pucharu Świata, że przez długi czas był liderem Pucharu Świata, że wygrał turniej czterech skoczni. W porównaniu z poprzednim nieudanym rokiem Janne Ahonen wrócił do najlepszych. Niestety to był jego w dzisiejszym konkursie ostatni skok, jest 33. Pozostają Widhölzl, Hannawald, Małysz. Widhölzl wczoraj skakał najsłabiej.
Z Austriaków jakby się obawiał, 94 metry w pierwszej kolejce. Dzisiaj podczas treningu no, taki skok, w którym jakby chciał wszystko zrobić poprawnie, ale żeby nic nie było dodatkowo, żadnej wartości dodanej, która stanowi o tym, że zawodnicy lecą tak daleko. Dla niego jest to koniec sezonu, podkreśla, jest bez formy i skakanie na Welikance wtedy jest pewnym problemem. Witthelz, później Hannawald i Adam Małysz. A warunki niestety są coraz gorsze. Andreas Witthelz. Ja go rozumiem. W sytuacji, w której zawodnik mentalnie już o nic nie walczy, niczego się nie spodziewa, trudno jest ryzykować zdrowie, chociaż niewątpliwie czuje pewien rodzaj dyskomfortu wewnętrznego. No ale co zrobić? Zaledwie 111 metrów. O tym, że jest bez formy, mówi już bez żadnych ogródek. I za moment Sven Hannawald. Niezły skok. 215 metrów w serii treningowej, ale skaczący po nim Adam Małysz skoczył 10 metrów dalej. Przypominam Państwu, różnica 122 punktów. Jeżeli dzisiaj Adam Małysz by nie wygrał, a zajął tylko drugie miejsce, to i tak dziś już będzie świętował zwycięstwo w Pucharze Świata. Sven Hannawald jeszcze ciągle jedyny, który może mu zagrozić. Dobry, bardzo dobry skok, świetny skok Hannawalda. Bliżej niż Matti Hautamäki, ale niewiele bliżej od prowadzącego Fina. 208 metrów, 6 metrów bliżej. No i za moment Adam Małysz i wszystko będzie jasne, a zatem jeszcze chce powalczyć Hannawald. Gdyby Polak zajął w jednym konkursie drugie miejsce lub w dwóch zdobył łącznie 80 punktów, to nawet dwie wygrane Svena Hannawalda nic nie dają. Wygrałby wtedy klasyfikację dwoma punktami w generalnej łącznej punktacji. Ale tego w ogóle nie ma co rozważać, bo Adam Małysz chce tu wygrać. Chce doścignąć tę wielką passę z ubiegłego sezonu 5 wygranych Svena Hannawalda z rzędu. Przypominam, on już 5 wygranych ma, licząc 2 medale Mistrzostw Świata, 2 starty w Predazzo i później 3 Puchary Świata. Ale chciałby jeszcze to zrobić w bardziej imponującym stylu. Rusza Polak. Warunki na skoczni są porównywalne na pewno do tego, co miał Matti Hautamäki. Dynamiczne wyjście, szuka wiatru. Czy daleko leci? Będzie piękny lot! Jest lepiej! Jest pięknie! Nikt mu nie zagrozi! Proszę Państwa, ależ forma, ależ skoki, ależ klasa! Adam Małysz!
Piękny skok odległy, jak on to robi, dlaczego się nie boi, dlaczego tak wspaniale szybuje, 224,5 metra i proszę Państwa, już jest chyba wszystko jasne, zdeklasował ich, zdeklasował. Proszę popatrzeć tylko na te odległości, na różnicę punktów, to jest knockout. On wrócił do tego wielkiego wygrywania sprzed 2 lat, kiedy odskakiwał wszystkim na tyle, że innym już nie starczało wyobraźni, odwagi, by zaatakować pozycję Polaka.